Hej, wy tam! Oto historia!
Cztery. Dziewczyny! Co? Bajki wam napisaliśmy!
Dawno, dawno temu, a może całkiem niedawno, bardzo daleko, a może zupełnie blisko, zresztą ja nie wiem dokładnie gdzie, jest tajemnicza szkoła, w której żyją smerfy. Obok niej jest las, w którym mieszka zły czarownik Gargamel. Kiedy smerfy wracały ze zbioru jagód, nagle pojawił się Klakier.
Uwaga, smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo.
Tak, tak.
Nadchodzi Gargamel razem ze swym wyleniałym kocurem Klakierem.
Papa Smerf ma rację. Papa Smerf najlepiej wie.
Chowajmy się, bo nadchodzi Klakier.
Tak, tak. Hejpa.
Kocur Klakier, uwaga!
Przebiegły kotusz zagonił w pułapkę oszołomioną, piękną smerfetkę, którą złapał Gargamel i wsadził do lochu.
Jak ja nie cierpię smerfów!
Ma na imię Klakier. Ten kot jest każdym smerfem na bakier. Choć zęby szczerzy i nie lubi smerfów. Życie bez klakiera całkiem jest bez sensu. Bardzo lubię ganiać małe smerfy. Kolor niebieski działa mi na nerwy. Jeden z drugim ciągle popiskują, dobry humor psują, nerwy mi rujnują. Polujemy razem z Gargamelem, moim panem zwanym czarodziejem.
Czekając na przybycie reszty smerfów, obydwaj zasnęli. Wykorzystując to, papa Smerf ratuje przyjaciół.
U la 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 la. U la la la, a ja tam wejdę. U la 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 la, ja wejdę tam.
Smerfy będą zawsze. Smerfy strzegą baśni każdego dnia. Smerfy chcą być z tobą.
Gdy tylko smerfy zaczęły uciekać, po drodze spotkały wesołego czerwonego kapturka.
Przez las do babci śpieszy kapturek, uśmiech
Zmierzał on właśnie do matki po wino dla starej babci.
murek, czerwony kaptur.
Mama przestrzegła dziewczynkę, by była bardzo ostrożna w lesie. Czerwony kapturek chwycił kosz i ruszył w drogę. Tymczasem widzimy złą macochę, która podaje nieświadomej Śnieżce zatrute jabłko.
Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową. Zakazany owoc marzeń ciemnych tabu. Zakazany owoc, znowu szansa przeszła obok. Choć już czułem ten smak.
Właśnie widać tego skutki.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Co się stało?
Całe szczęście, że zawsze znajdzie się jakiś wybawca.
Czerwony kapturek, wesoły kapturek, pozdrawia cały świat.
Gdy czerwony kapturek wędrował przez las, nagle z pomiędzy krzaków zaatakował go wilk. To cud, że właśnie usłyszał to leśniczy, który nieopodal ścinał drzewka. Dzielny, silny leśniczy bez problemu sobie z nim poradzi. Chwilę nieuwagi wykorzystała babcia. Jaś i Małgosia to grzeczne dzieci skrzywdzone przez los.
My mieszkamy w chatce drwala, tralala, tralala. Naszą chatkę las okala.
Zostawione na pastwę losu zaznaczają drogę, by móc wrócić.
Nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się, Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, mamy słuchamy się, tralalala.
Dokucza im straszny głód, który prowadzi ich w pułapkę.
Każdy ptak nam w lesie śpiewa, tralala, tralala. Znamy w lesie wszystkie drzewa, tralala.
Po chwili łapie ich czarownica, która wrzuca dzieci do gara. Przenosimy się do komnaty, gdzie macocha Kopciuszka szykuje swoje córki na bal. Kopciuszek dokładnie sprząta w strachu przed złą macochą.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo
Wymalowane siostry próbują włożyć ogromne stopy w bucik, który przyniósł książę.
uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Zdesperowana matka robi wszystko, by im pomóc. Bez powodzenia. Załamują ręce.
Bucik jest idealnie dopasowany do stopy Kopciuszka, który szczęśliwy wychodzi z księciem na bal.
I nie ukrywam, sprawia to przyjemność.
W Dolinie Muminków trwa połów ryb. Wszyscy są szczęśliwi i uśmiechnięci. Mała Mi drażni przyjaciół.
I cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy
Nagle Buka straszy biedne stworki, które uciekają na bal.